Zakończoną inwestycję budowy Domu Dziecka w Grzybinach pokazywaliśmy już kilka tygodni temu. Teraz przyszedł czas na jego oficjalne otwarcie, czego dokonał starosta Paweł Cieśliński.
W dniu dzisiejszym jest już oficjalne otwarcie Domu Dziecka w Grzybinach. Cieszymy się niezmiernie, że już mamy wszystkie pozwolenia, że możemy funkcjonować i z dniem 1 lipca przyjąć dzieci do ośrodka. Tak jak wcześniej mówiliśmy, jest to ośrodek na 14 dzieci, bardzo dobrze przygotowany, przy ogromnym zaangażowaniu pani dyrektor i pracowników PCPR-u, ale również i wielu osób, które wspierały, pomagały i no, dzięki temu ten ośrodek wygląda w taki sposób, jaki wygląda. Do tego jeszcze piękne położenie nad jeziorem, na skarpie daje ten naprawdę ogromny plus i ogromne możliwości dla dzieci, które będą tutaj przebywały, które już i tak są przez los pokrzywdzone, a do tego w tak dobrych warunkach mamy nadzieję, że uda się dzieci przywrócić, jak to mówią, na łono, jak to mówią, społeczeństwa i wykształcić się i przygotować do dalszego życia.
To, jak podkreśla dyrektor Katarzyna Napiwocka, wielki dzień dla Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
Jest to placówka opiekuńczo-wychowawcza typu socjalizacyjnego dla 14 wychowanków. W chwili obecnej mamy już wszystko przygotowane i czekamy na przybycie dzieci. Dzieci będą przywiezione, umieszczone z placówki opiekuńczo-wychowawczej w Olku, które zostały umieszczone dodatkowo, dlatego że nie mieliśmy nigdzie miejsca w żadnej placówce, jak również piątka naszych dzieci z naszego terenu umieszczone są w tej chwili w placówce opiekuńczo-wychowawczej w Rypinie i również będą znajdowały się u nas tu w placówce, aby miały bliżej do rodzinnego miejsca.
Wójt Mirosław Zieliński jest dumny z tego, że niemałą cegiełkę do sukcesu dołożyła gmina Działdowo.
Dzisiaj jesteśmy na zaproszenie, to jest takie zaproszenie już oficjalne, pani dyrektor w tym nowo utworzonym Domu Dziecka. Oczywiście no, bardzo się cieszymy, że taki dom dziecka powstał na terenie gminy Działdowo, bo widzimy, zresztą każdy, kto tu był, widział wcześniej, jak to wyglądało, a jak w tej chwili po remoncie naprawdę jest to jeden z ładniejszych obiektów na terenie gminy Działdowo. Myślę, że wyposażenie nie gorsze pewnie w województwie. Ten dom dziecka, jakbyśmy tu popatrzyli, to wygląda dosyć, dosyć ładnie i przyzwoicie. Nasz wkład jako gminy Działdowo to oczywiście jest budynek, który pan starosta otrzymał i cały zarząd, powiat działdowski. Za darmo stwierdziliśmy, ja oczywiście z moją radą, że nie możemy brać pieniędzy. Cel bardzo jasny, że gdy powstanie dom dziecka, my ani złotówki od pana starosty nie weźmiemy. Zostawiliśmy sobie tylko dwa pomieszczenia na świetlicę, wyremontowaliśmy. Też chcieliśmy, żeby to w jakiś sposób ładnie wobec domu dziecka wyglądało. Też takim prezentem od 1 stycznia wraz z radą stwierdziliśmy, że podatek od nieruchomości nie będzie płacony przez panią dyrektor do Urzędu Gminy.
Już w lipcu na terenie kompleksu sportowo-rekreacyjnego w Grzybinach odbędzie się impreza integracyjna dla mieszkańców Grzybin i podopiecznych nowego Domu Dziecka.